Witajcie moi mili na kanale Gravel i Przygoda. Jest 2 grudnia 2023, sobota. Wybrałem się na taką gravelową przejażdżkę dzisiaj rano. O, śmigam tutaj po okolicznych lasach, w okolicach Wesołej. Bardzo fajne ścieżki, bardzo fajne leśne dukty właśnie na takiego gravelka zimowego. Jest super, bo śnieg przypruszył trochę ścieżki, można fajnie pośmigać, można fajnie poszaleć na rowerku. Także przy tej okazji chciałem Wam życzyć miłej soboty i zachęcić do wyjścia z domu, do wszelkiej aktywności, do wyjścia na rower, do pobiegania. Może jak ktoś lubi morsować, to do morsowania, bo akurat to jeziorko z tyłu za mną jakoś tak mnie skłoniło do takiej refleksji. Także słuchajcie kochani, ruszajcie się, ruszajcie na rowerowe szlaki. Miłej soboty przy tej okazji i do zobaczenia gdzieś na rowerowych szlakach. Trzymajcie się, cześć!